Cześć, witam Was ponownie. Kilka dni mnie tu nie było, ale przychodzę tak pochwalić się. Dotarł w końcu mój nowy, piękny segregator. Oczywiście różowy. O dziwo, jeszcze do tej pory takiego w mojej kolekcji nie było. Teraz już chyba w miarę normalniej wygląda, bo przyszedł, wczoraj go odebrałam, to taki był jakiś trochę pogięty, tu coś takie powciskane. Do tej pory takiej sytuacji nie miałam. No i oczywiście już przełożyłam tutaj ten bajkowy boks od Moniki. Już wszystko jest na swoim miejscu. No i jeszcze zrobiłam, nie wiem, no tak niby zrobiłam, że tak, stwierdziłam, że ten marzec będzie ogólnie jako wyzwanie na dany miesiąc w tym boksie i że nie będę go brała pod uwagę, jeżeli chodzi o rzucanie kostką, bo ja tutaj miałam osiem wyzwań i rzucałam kostką i na które wypadło, to wtedy do tego dokładałam. No i dołożyłam sobie wyzwanie Pomóż Kopciuszkowi. I stwierdziłam, że te będą brane jako do rzucania kostką, a tu po prostu za każdym razem, kiedy będę <clears throat> wybaczcie, uzupełniała ten boks, dorzucę tą piątkę albo dziesiątkę, ale z kolei jeszcze do końca nie wiem i nie wiem, czy tak zrobię, czy jednak nie wrócę do poprzedniej metody, żeby to było w tych wyzwańkach do rzucania kostką, ponieważ wtedy dzięki temu no całkiem ładnie tutaj się uzupełniło. Jeszcze muszę przemyśleć, sama nie wiem. Bo tak to będzie dziewięć, dziesiąte dokładać, no chyba to nie ma sensu. No nie wiem, pomyślę, ale już jest w swoim nowym segregatorze. Bardzo się cieszę, że w końcu jest, w końcu dotarł, bo się nie mogę go doczekać. No i wyzwanka, które pobrałam od Mimi, zdrapki i wyzwanka, są już przygotowane, ale to poczeka, aż ukończę poprzednie sudoku, a swoją drogą... <clears throat> Nie, to nie to. Niby już pamiętam, gdzie co mam, ale przez to, że przekładałam, zmieniałam, to się jeszcze gubię. <laughs> Zobaczcie, jest to hałasowanie. Tak, tu poprzednie sudoku, w którym były pomyłki, wszystko zmyłam, poprawiłam od nowa na ilość pieniędzy, ta, która tu była wcześniej, co się uzbierało.
No, łącznie dwieście złotych, bo to dwa złote było, że dokładałam wymieniając drobne, to dwieście złotych i łącznie na dwieście złotych tutaj uzupełniłam. Więc kiedy już to sudoku skończę, to wtedy wezmę to od Mimi. E, tu zrobiłam sobie zdrapki, do tych kwoty już tutaj przydzieliłam. No niby maks dwadzieścia złotych, ale starałam się na te dwadzieścia brać takie, których jest ewentualnie trzy albo cztery takie symbole, żeby nie było ich za dużo. Tu akurat są dwie dziesiątki. Tu dałam niby dwanaście, sześć, chciałam uniknąć trochę aż takich drobnych, bo ja często mam z drobnymi problem. No ale zobaczymy, może coś się uda. I tu fajnie mi te naklejki w miarę fajnie się poprzyklejały. Ale tu nie umiem powycinać tych e, takich kształtów. Nie wiem, czy się nie odbija. Więc tam, gdzie mi się zmieściły te moje naklejki, tam ponaklejałam. Te miejsca zostały, bo nie chciałam, żeby to było jedno na drugim, więc po prostu tutaj będę ewentualnie zakreślała, a reszta będzie jako zdrapki. Ale to też jeszcze musi poczekać, chyba że coś zmienię w swoich segregatorach znowu, na przykład ze zdrapkami. I wtedy dam te, ale na razie muszą poczekać na swoją kolej. No jeszcze tutaj mam. No i co ja mam zrobić? Ja nie mam możliwości aż tak drapać tego. Zobaczymy. <clears throat> Na razie czeka. Sudoku też na razie idzie na bok. No i oczywiście wyścig po kasę. Ja jestem w drużynie Zguby. Nie bardzo chyba widać jeszcze to kiepskie światło. Bardzo się cieszę, że biorę w tym udział. Jestem podekscytowana. I tak, no tłumaczyć nie będę, o co tutaj chodzi, bo dziewczyny już tam widziałam, że filmiki powstawiały z tym, z tą grą, wytłumaczyły, o co w tym chodzi, więc ja się nie będę powtarzać, nie będę tutaj, wiecie, tracić na to czasu. Zresztą no, nic nowego i tak Wam nie powiem. Kto ogląda, ten wie, o co tutaj już chodzi. Więc co, zaczniemy od tej gry. Tylko teraz tak. Ja mam nadzieję, że faktycznie uda mi się co tydzień do Was przychodzić. <laughs> Mam taką nadzieję. Rzucamy dwoma kostkami. pięć i dwa. To tak trochę po cichu liczyłam, że trafi się czwórka. No dobra. Super. O, daga. Piąteczka. I dwójeczka. Iwona. A, tu. Pierwszy tydzień mamy skreślony. Jeszcze nie wiem, myślę, do jakiego, do którego segregatora to wyzwanko dać.
Bo z grami go nie dam, bo w gry aż tak często nie gram. Ale dobra, siedem złotych. Mam trochę drobnych. No nie ma tej całej stówki, bo no część poszła na mycie samochodu, <laughs> bo mąż mi to rozmieniał, jak pojechał umyć mój samochód. Dałam stówkę, mówię, no mniej nie mam. Zostaje stówka. Tym się musisz ratować. <laughs> Więc e, no, trochę tego jest. Podejrzewam, że na zbyt długo nie starczy, no ale cóż. Będzie pretekst znowu pojechać umyć samochód. I tak, wiecie co? Ostatnio mówiłam, że ja zrezygnowałam ze swoich mini wyzwań. Że to było na dzień, zanim Monia wpadła na taki pomysł, żeby zrobić taki miesiąc właśnie takich, takich mini wyzwanek. No i tak rozmyślałam, rozmyślałam i nie wiem, no chyba się jednak na to skuszę. Nie wiem, czy faktycznie w tym tak wytrwam, żeby jak najczęściej robić te mini wyzwanka. Ewentualnie stwierdziłam, że pieniądze, które będę miała, zamiast tak naprawdę no typowo przekładać w te wyzwania z taką częstotliwością, jakbym chciała, no będą szły w mini wyzwanka. Już zostawię te, które już miałam napoczęte. Do nich dołożę jeszcze dwa, bo tu były cztery, zostawiłam. I zobaczę, no chyba że stwierdzę, że u mnie to za bardzo nie idzie, no to po prostu znowu z nich zrezygnuję. A ewentualnie później, jakbym przy tym została, to z tego pieniądze pójdą na uzupełnianie jeszcze, nie wiem, albo tych długoterminowych moich wyzwań, rocznych w sumie, albo do tych. Jeszcze nie wiem. Okaże się wszystko w trakcie. I tu zrobimy tak. To będzie na rzut kostką. Zmieniamy w trakcie już na rzut kostką od jednego do sześciu. Tutaj damy dwa złote. Zamiast złotówki to będzie dwa złote. Tu na jedyneczki oczywiście zostaje. Piesełki zostają. I wybrałam jeszcze takie dwa wyzwanka. Tym bardziej, że no skusiłam się też o, przez to, że no bardzo mnie korci zacząć już te wyzwanka, bo tak jak już <laughs> też zresztą wspominałam, mam tego sporo, bo przecież nie mogę powstrzymać, żeby nie drukować tego, co dziewczyny wstawią. Chociaż i tak ostatnio nie drukowałam, powstrzymałam się, bo mówię, no jeszcze mam sporo innych, których nie napoczęłam. Tu mam y, takie, no, którymi się będę posiłkować, gdybym faktycznie się w to wciągnęła, to tu mamy tyle mini wyzwań. No nie, to nie są mini. Oj, miałam to odłożyć.
No tyle przeróżnych wyzwań. Mm, no tak mnie jeszcze kuszą dziewczyny kolejnymi, które wstawiają. Zobaczymy. No dobra, od tego zaczniemy. Ja ogólnie miałam przeznaczone pieniądze. Tak naprawdę tylko jakby na... Mm, żeby włożyć typowo w inne wyzwanka, ale trzydzieści złotych z tego wyjmę. Czy czterdzieści? Dobra, na razie niech będzie trzydzieści. I zagramy w tym mini. Niech mają. Czekajcie, tak. Tak, zaraz się okaże. Biurko za wąskie. A jak ja tu mam? No to może zrobimy w ten sposób. O ile się zmieszczę, albo jednak się nie zmieszczę. Tak. Mhm. Tak. I tak. I w ten sposób. Dzięki temu, że mam tutaj trochę drobnych, no to na razie będziemy odkładać te drobne. Wszystko i tak będzie trafiało do jednej koperty, tak jak to było do tej pory. A jak któregoś razu nie będę miała tych drobnych, to wtedy po prostu narobić tak jak wcześniej, że te trzydzieści no będę sobie liczyć od razu na kalkulatorze i tyle. No ale żeby się tu nie pogubić, to zaczniemy w ten sposób. Dobra, zaczynamy. To które pierwsze? Trójeczka. Tak, ale i tak muszę. Mhm. Muszę i tak sobie zliczać, wiedzieć, że to jest trzydzieści, bo te trzydzieści ym, w banknotach sobie tutaj położę, a nie w drobnych. Drobne stąd zabiorę. One na chwilę obecną, oj, źle, służą tylko do tego, żeby tu tak porozkładać. No po co tak zliczam? Za później sobie zliczenia. pięć. Tu miał być rzut kostką i tu wypadło cztery. Dajemy cztery złote. Czwóreczka, no to może damy tą piątkę, dopóki mamy, to postaramy się powykreślać te, które są większe kwoty. I znowu czwóreczka, to już mamy tu dychę, żebym zaraz nie przesadziła i się nie okazało, że dam więcej. Szósteczka. Super, rzut kostką. sześć złotych. Dobra. pięć i sześć. To tu już mamy dychę dwadzieścia, dwadzieścia pięć. To jeszcze nam piątka została. pięć złotych nam zostało. Trójeczka.
Dwa złote. Tu już mamy trzy, to jeszcze dwa, jeżeli dobrze pamiętam i dobrze liczę. No i sprawdźmy. dziesięć, szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia, trzydzieści. Super. No dobra. Szybko poszło. Trochę za szybko. Tutaj skreślamy dwa złote. Tu też zamalujemy. Koślawo trochę. Chciałam ogólnie przyjść do Was wczoraj, ale wróciłam z pracy taka niezbyt w dobrym humorze. Jakoś taka zmęczona, nie to, że jakoś tam fizycznie, faktycznie jakoś mega zmęczona, tyle co bardziej tak psychicznie i naszykowałam to, co tam musiałam, tak w miarę. Ale później usiadłam, mówię tak, jeszcze naszykować młodszej córce ubrania na następny dzień, bo ja to szykuję zawsze dzień przed. Usiadłam, po prostu nie miałam siły, nie miałam chęci na nic i w ogóle byłam jakaś taka anty do wszystkiego. Dziś już jest troszkę lepiej. Dobra, jedyneczka nic nie dostała, ale trudno, może innym razem. I tu przybyło nam trzydzieści złotych. Ale żeby nie było, że to są tylko te mini, to ja bym jednak chciała te pieniądze, które tu też były wcześniej przeznaczone, rozdysponować. I wiecie, co ja chciałam zrobić? No nie wiecie. Potrzebuję rozmienić dwadzieścia złotych. Tak. Mhm. No. <clears throat> I jak zwykle ten sam problem. Mhm. Ale jakbym tutaj dychę dołożyła, to sobie dyszkę wyciągnę. I tu dołożymy siedem i trzy. Oj. Dobra. Dychę dołożymy. Tu mam jakąś dziesiątkę, więc dziesiątkę wyjmiemy. I mamy. Przesło? W miarę. No momentalnie schną. Nie wiem, czy dzisiaj tutaj coś dołożymy. Chciałam na razie to zacząć. Bo w sumie chciałam tak od dziesiątki dyszkę włożyć. No tak, i zaraz zostanie mi pięćdziesiąt złotych i ciekawe, gdzie ja to rozmienię. No, genialna jestem.
Będę znowu szukać, przez to filmik przeciągać. Wydawało mi się, że jestem naszykowana z tym, ale tak wyszło, że niekoniecznie. No fakt, że mamy tu jeszcze troszkę drobnych. Piękny pies. Cudowny. No i chciałam spróbować skończyć to. Nie wiem, czy się uda. Zobaczymy, ile nam tu wypadnie. Gdzie ta dwunastka? Jest dwunastka. Cztery. Jedenaście. Już mamy piętnaście złotych, nie? Mhm. Jeden. Pięć. Plus sześć. Tu mamy dwadzieścia jeden już i sześć. Czyli mamy dwadzieścia siedem złotych do dołożenia. A łącznie tu powinno być, zobaczcie, ja to chyba muszę jednak sobie zrobić taki, przeliczyć, ile tutaj musi być. Tu mamy piętnaście plus dziesięć plus osiem, sześć, dwadzieścia, siedemnaście, piętnaście, sześć i sześć. Uuu, uuu, sto trzy złote, naprawdę? Jeszcze raz. cztery, siedemnaście, czternaście i sześć. Oj, nie wiem, czy dobrze to wcisnęłam, bo oczywiście nie spojrzałam. Zgadza się. No dobrze, super. To w takim razie tutaj zrobimy tak. Pięćdziesiątkę wkładamy i wyciągamy tą piątkę i damy dwa złote. sto trzy. Super. I to wyzwanie leci do ukończonych. Ja je na razie wyjmę, bo jeszcze nie zaplanowałam, jakie tutaj będzie. Kolejne i czy będzie. Bo może na razie nic nie będę nowego wkładała. I zostało mi dwadzieścia złotych. <clears throat> A tu jakim rzuc-, jaką kostką rzucałam? jeden i dziesięć. I gdzie ona jest? Tu. Już mam problem. Nie, nie ty. Tu. Jest tu. Trzy? Aż trzy?
I pięć. osiem złotych, super. I mamy tak. trzy, pięć. Hmm. dwadzieścia sześć plus pięć, trzydzieści jeden. <laughs> Już musiałam pomyśleć. Hmm, hmm, hmm. Dobra, zrobimy inaczej. Skoro tu ma być łącznie trzydzieści jeden złotych, to ja wrzucam tak dyszkę, dwójkę wyciągnęłam. dwadzieścia sześć, no trzydzieści jeden. Dobra. Tu chyba na razie nie będziemy zaczynać i ja koniecznie chciałam, gdzie ja chciałam? No tu na razie też nie zaczynamy. Hmm. Nie mam y, dziesiątek, żeby rozmienić. Znaczy dwudziestki na dwie dziesiątki. Tak to bym dała do każdego, do każdego, w sensie do dwóch wyzwań przynajmniej bym coś jeszcze dała. Czy co? Może to zaczniemy. Niech ma tą piąteczkę. Niech ma pięć złotych chociaż na razie na wstępie. Na dobry początek. Tu jeszcze nie wiem, jaką kostkę będę rzucać. Ale jakbym dała tutaj piętnaście, tu mam piątkę. Dobra, tak chyba zrobimy, nie będę kombinować. I tak wszystko się musi uzbierać. Równie dobrze mogłoby być w kwadracie, nie kółeczkę i tak samo bym pokolorowała. Dobra, tu piątkę wyjęłam. I teraz tak, albo wróci tam, albo ją tu dołożę. Ale ja tu tak staram się dechami dokładać i wiecie co? Nie. Chodź tu piąteczka. I tu rzucimy dychę. Może tak równo byś tam poszło. Chodź tutaj. Znowu nie wzięłam tego grubszego markera czarnego. Trudno. Ogólnie tak siedzę, no może nie ciągle, ale um, dość często i tak rozkminiam, jakby tu pozmieniać, coś zrobić w swoich wyzwankach, żeby trochę to urozmaicić, ale jeszcze na pomysł żaden ciekawy, fajny i interesujący, wszystko co możliwe, nie wpadłam.
I nie wiem, czy wpadnę na jakikolwiek. I co ja tu chciałam? No na razie tak, do boksu bajkowego nic nie dołożymy, tylko jedno wyzwanko ukończyłam, ale... Mm, wiem. Ja jeszcze tą dychę chciałam przeznaczyć na wodne oszczędzanie. Ja wrzucę tym razem w piąteczkach. A może tu rzucimy piętnaście? Poszalejemy, nie? Dobra. I takim oto sposobem jeszcze trochę i drobnych nie będzie. Nie, to już jest za trudna matematyka. dwieście siedemdziesiąt siedem plus piętnaście, dwieście dziewięćdziesiąt dwa i jest chyba dzisiaj piąty. dwieście dziewięćdziesiąt dwa. <clears throat> Przynajmniej tu będzie później jak porozmieniać. Tak. No. To na razie zostaje. Tutaj też kwoty, które są takie, no te pięćdziesiąt osiemdziesiąt złotych, to jakieś wyzwanie. Muszę pomyśleć i na, z tych mniejszych wyzwanek przeznaczyć na to. No bo może z mini. Zobaczymy. Jeszcze nie wiem. No, na naleśnikarnię też jeszcze nie mam funduszy. Hmm. Hmm. Ale ja tak jeszcze chciałam zdrabkę, bo oprócz mojego segregatora pięknego w końcu doczekałam się, mam. Doczekałam się, kupiłam sobie. Mam i ja. <laughs> Drapak. Jeszcze go nie wypróbowałam, ale jak go zobaczyłam, to nie wiem dlaczego ja myślałam, że to będzie jakieś takie szersze. No. I korci, zdrabka. Tylko zostały nam same drobne. I którą? Którą? Tu mogą być większe kwoty, nie? Ja znowu tego nie przyłożyłam. I tu mamy sto piętnaście, no mogą być chyba większe, nie? Chociaż nie wiem, co się u Mimi ukrywa. Ale to jest na sto pięćdziesiąt, dobra. Drapiemy ciebie. Które, które? A może ciebie? Zobaczymy. Uff, tak, dwadzieścia, mhm. Ale powiem, że super się drapie. <laughs> Zupełnie inaczej niż tymi drobniakami. No rewelacja. Jejku, aż bym więcej podrapała. No nie, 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 nie. Powstrzymajmy się. Nie szalejmy aż, tak? E, i co? Koniec piątek? Nie, mamy. A jest, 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 jest. Dobra. dwadzieścia.
I tu mamy dwadzieścia. Ale super. Nie no, super ten zdrapak. Czemu ja go wcześniej nie kupiłam? Wcześniej na niego tak patrzyłam i w ogóle mówię, też sobie kupię. Mówię, nie no, przecież po co, po co? No, jest potrzebny. Tak, no jednak chyba musiała jakieś te zdrapki pozmieniać, ja nie wiem. Albo pójść, nie wiem, do jeszcze jednej pracy. <laughs> Nie, żartuję, nie miałabym nawet kiedy. To dzisiaj to byłoby tylko tyle. Więc zachęcam, zapraszam, dołączajcie do zabawy razem z nami. Za wiele się o tym nie pogadałam, no ale tak jak już mówiłam wcześniej, co ja się będę powtarzać, jak dziewczyny już wszystko wyjaśniły. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła kolejny raz tu przyjść yy, i drugi tydzień tutaj odhaczyć. No ciekawa jestem, kto wygra. Ale coś szczerze mówiąc, wydaje mi się, że no to nie będę ja miała pierwszego <laughs> miejsca. No, ale nieważne. Ważne, aby fajnie spędzić miło czas. Więc pobierajcie, grajcie. No kibicuję oczywiście, że swojej drużynie, ale pozostałym również. Tym bardziej, że gdyby nie Mimi i Monika, no to by tego nie było. Ale dołączajcie do nas. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Jak na mnie całkiem normalny czas tego filmiku. <laughs> Ale ważne, że mogę w końcu do Was przyjść. No dobrze, to życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru i do następnego filmiku. Pa, pa!